Pokażę Wam dzisiaj, o co chodzi, bo dostałem ostatnio takie właśnie zapytanie. O co chodzi z tymi małymi otworkami na tłokach? Tutaj mamy tłok seryjny w TTX 46MT, czyli takim, który przygotowuję właśnie do ścigania się na torze wyścigowym i o którym będzie grubszy filmik. A tutaj mamy tłok tak zwany HF, czyli highfrequency. Highfrequency to taki, który działa tylko i wyłącznie wtedy właśnie, jak mamy do czynienia z dużymi częstotliwościami. Czyli to są małe wychylenia amortyzatora, ale o bardzo dużej częstotliwości, niczym wysokie dźwięki w muzyce, tak? Czyli mamy małe wychylenie głośnika, ale są bardzo wysokie. Jak to działa? Mamy mnóstwo małych otworków tutaj po zewnętrznej stronie, tak po stronie kompresji, jak i powrotu, a w środku mamy o-ring. O-ring, jak się przyjrzycie, jest zdecydowanie grubszy niż to, co jest seryjnie i ma jedną fajną właściwość. Mamy tutaj zostawiony luz. Dzięki temu, przykładowo, teraz mamy ruch kompresji, to na ruchu powrotu ten o-ring się przesunie. I jak to wygląda z punktu widzenia amortyzatora czy samego samochodu? Wygląda to tak, że mamy dosłownie ten 1-milimetrowy luz na amortyzatorze, w którym on prawie że nie tłumi. Dzięki temu mamy plus 10 do gripu, na przykład w mokrych warunkach, przy bardzo wysokich prędkościach, co jest bardzo wskazane na torze wyścigowym. Dzięki czemu właśnie ten patent sprawia, że mamy faktycznie szybszy wóz i bardziej wygodny. Super sprawa i bardzo często, jeżeli mam możliwość zastosowania takich tłoków, to coś takiego robię. W amortyzatorach TPX też podobna technologia jest użyta, też highfrequency, ale zrealizowana w zupełnie inny sposób. W każdym razie w ten sposób to działa, czyli luz na amortyzatorze w tym przypadku został wykorzystany jako technologia i jako patent zwiększający przyczepność. Także nie zawsze luz może być czymś złym. Tak jak w tym przypadku ten 1-milimetrowy luz na pracy sprawia, że mamy zdecydowanie lepiej pracujący amortyzator.